Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym moim filmiku. Są wakacje, ale to właśnie teraz pewnie niektórzy z Was już myślą o następnym roku szkolnym, o maturze i być może to właśnie teraz jest dobra pora, żeby podjąć decyzję na ten temat, czy chcemy zdawać maturę z informatyki, w jakim języku programowania będziemy ją zdawać, bo będziemy musieli we wrześniu wstępne deklaracje wypełnić łącznie z zadeklarowanym językiem. Więc postanowiłam, żeby Wam pomóc, pokazać Wam, jakie są zalety języka Python ponad C++. Przeprowadzę Was przez kilka takich filmików, w których nauczymy się programować w Pythonie na tyle, żeby podejść do matury. I właśnie tak jak widzicie na slajdzie, ten tytuł właściwie dobrze obrazuje moje intencje. Chciałabym, żebyście byli w stanie sami zdecydować, czy zdawać maturę z Pythonem, czy z C++, a może wcale. No więc zaczynamy. Dlaczego? Jakie są zalety Pythona na maturze? Pythona ponad C++ czy ponad Javą? Ja akurat Javy nie lubię, nigdy się jej tak na serio nie uczyłam. Programowanie obiektowe nie jest moim ulubionym, ale Pythona bardzo lubię i przekażę Wam pokrótce wszystkie zalety, które widzę, jakie ma Python dla zdającego maturę z informatyki. Więc dlaczego? Po pierwsze, umożliwia szybkie pisanie kodu. Czy nie o to nam chodzi na maturze, żeby kod napisać szybko? Prawda, że o to? Tam mamy ograniczoną liczbę minut na zadanie i chcielibyśmy ten kod napisać szybko. Pokażę na takim prostym przykładzie. Pamiętacie, co to jest palindrom? Palindrom jest to słowo, które można przeczytać od przodu i przeczytać od tyłu i brzmi tak samo. Przykładowo kajak, tak? Kajak, jak przeczytamy wspak, też jest kajakiem. Inny przykład, Anna. To palindrom o parzystej liczbie znaków. Jeszcze inny przykład, ono. I oczywiście wszystkie wyrazy, słowa jednoliterowe też są palindromami. Wiele, wiele innych. Zachęcam Was również do tego, żebyście sobie w internecie znaleźli, jakie są palindromy w języku polskim, w ogóle w różnych językach. Naprawdę to jest ciekawa sprawa. No to pokażemy kod. Bez analizy tego kodu. Zobaczcie wizualnie, ocencie wizualnie. Python po lewej, C++ po prawej. Ten program robi dokładnie to samo w C++ i w Pythonie. W C++ Pętla, która sprawdza sobie znaki w Pythonie, sprawdzenie wycinka. Być może nie wiecie na razie, o czym do Was mówię, bo jesteście początkującymi programistami, nawet Pythona nie znacie, a może nawet C++, nie ma takiego obowiązku. Chciałabym od zera Pythona pokazać, więc nie ma takiego obowiązku, żebyście programowali już w jakimś języku. Ale prawda, że to po lewej się napisze szybciej niż to po prawej? No właśnie do tego zmierzałam. Więc umożliwia szybkie pisanie kodu. Co jeszcze? Oczywiście Python jest językiem, który zyskuje na sile, na popularności. Więc warto do matury, bo czemu nie teraz, nauczyć się już języka programowania, który jest popularny, w którym będziecie mogli się rozwijać, w którym będziecie mogli znaleźć potem pracę. Jest bardzo dużo ofert pracy dla programistów, którzy znają Pythona. Wszelkie rankingi popularności języków programowania pokazują, że Python bardzo zyskuje. Tutaj macie teraz wskaźnik korzystania z zasobów związanych z danym językiem według rankingu O'Reilly. To jest taka instytucja, która zajmuje się popularyzacją, nauką języków programowania i to jest w miarę aktualny ranking w momencie, kiedy nagrywam ten filmik, czyli to jest na rok obecny, na rok 2021 i widzimy, że Python tutaj, no powiedzmy sobie szczerze, rządzi i jego wzrost użyteczności też jest duży, prawda? I bardzo dużo zapytań o to, o Pythona, o biblioteki, o dokumentację, o naukę. Czyli ludzie wciąż chcą się nauczyć Pythona, wciąż jest ich coraz więcej, przyrasta. Więc warto znać język programowania, który wciąż zyskuje na i tak dużej popularności. Poza tym Python jest naprawdę prosty w nauce i intuicyjny. Bardzo łatwo się połapać, bardzo łatwo zapamiętać jego instrukcje, jego składnie, bo jest on takim praktycznie pseudokodem. Nie ma wiele zasad, nie ma skomplikowanych nazw. Wszystkie nazwy wynikają z języka angielskiego i są łatwe właściwie do domyślenia się. Zobaczycie sami w następnych kolejnych odcinkach, że jest on rzeczywiście prosty i jest on intuicyjny. Ale z drugiej strony jest to język potężny i rozbudowany. Ma mnóstwo bibliotek do, nie wiem, do machine learningu, do grafiki, do czego chcecie. Jeśli do, nie wiem, aplikacji webowych, do tworzenia stron, do wszystkiego Python ma swoje biblioteki.
Więc jeśli poznamy podstawową składnię, a kiedyś będziemy może w jakimś wielkim projekcie, to na pewno znajdziemy w Pythonie coś dla siebie, co może nam ułatwić napisanie jakiejś skomplikowanej aplikacji. Więc z powodu chociażby tych trzech zalet języka Python nad innymi językami, dlaczego by nie spróbować, nie liznąć tego Pythona teraz na tyle, żeby po całym kursie móc podjąć decyzję, ok, to jest fajne, chcę w tym pisać maturę, albo nie, to mi nie odpowiada, wolę C++ i pozostaję przy C++. Albo może w ogóle chciałbym zdawać maturę w Javie, albo może wcale, tak? Ale zachęcam Was do tego, żebyście tak czy inaczej filmiki obejrzeli, ćwiczenia sobie przerobili. Ja postaram się nie marnować Waszego czasu. Postaram się, żeby one były skupione na tym, co naprawdę musicie umieć, żeby do matury podejść. No więc zapraszam. Serdecznie pozdrawiam i zachęcam do subskrybowania mojego kanału.